Cześć, witajcie w materiale z gry Patrick's Parabox. Bardzo lubię gry logiczne i to takie gry logiczne, które sprawiają, że łapiecie się za głowę, kiedy w końcu udaje wam się znaleźć rozwiązanie problemu, bo tak bardzo zaskakująca jest mechanika rozgrywki. I na przykład grą tego typu była Baba Is You. Fenomenalny indyk, bodajże sprzed 2 lat, naprawdę godny polecenia do dziś. Gorogoa to inny przykład takiej gry logicznej, która zachwycała wręcz pomysłowością, jaką tam twórcy się popisali. Tak samo niedawno, w ubiegłym roku, bardzo mała gra, o której wspominałem też w podsumowaniu gier niezależnych, 2D and Top D, więc no, raczej już rozumiecie, o jakie gry mi chodzi i podobną grą, szczególnie podobną właśnie do Baba Is You, jest Patrick's Parabox. Ponieważ to produkcja, którą strasznie trudno opisać słowami. Na szczęście to filmik na YouTubie, więc macie tutaj pomoc wizualną w postaci gameplayu. I to, co widzicie teraz, to jeszcze jest taki wstęp. Dopiero później się zaczną ciekawsze levele, które też oczywiście tu zobaczymy. Natomiast jest to w teorii jakby założenia są proste, często tak bywa w takich grach, prawda? Bo coś po prostu przesuwamy i musimy dotrzeć do miejsca docelowego i to właściwie tyle, prawda? Bo naszym Patrykiem, bo zakładam, że tak się nazywa nasz kwadracik z oczami, musimy dotrzeć do tego miejsca, gdzie jest kontur kwadracika z oczami. Natomiast dodatkowe wszelkie figury geometryczne, kwadraty w tym przypadku, musimy przepchnąć do ich wyznaczonych miejsc docelowych. Tu też jest wyraźnie to zaznaczone, więc widać co i jak. Ale z czasem okazuje się, że nie wystarczy po prostu przesuwać klocków. Z czasem okazuje się, że trzeba na przykład te klocki wpychać w inne elementy i potem dzięki temu jakby transportować i przesuwać je w inne miejsca po to, żeby potem można w ogóle było wypchnąć je tam, gdzie trzeba, tak naprawdę. Więc pod względem gameplayu jest to naprawdę bardzo, bardzo pomysłowe. I też na wstępie już chciałem zaznaczyć, że, bo jakby takie gry, wydaje mi się, jeżeli lubicie gry niezależne, to nie tylko, ale logiczne, no to już wiecie, że wam się podoba, czy wam się nie podoba. Natomiast chcę zaznaczyć, że na Steamie jest dostępne demo tej gry, bo cena troszeczkę jest, nie wiem czy bolesna, natomiast 70 zł za taką dosyć małą produkcję to w dzisiejszych czasach chyba troszkę dużo. Natomiast na Steamie jest bezpłatne demo i oferuje naprawdę sporo leveli z początku gry, więc zachęcam was wszystkich do przetestowania wersji demonstracyjnej. Bez problemu można po prostu na stronie produktu znaleźć. A teraz przeszliśmy do levelu, w którym pierwszy raz pojawia się ten najfajniejszy aspekt Patrick's Parabox, czyli Elementu, który jakby <laughs> jest naprawdę, nie wiem, z czym to porównać, bo mamy, widzicie, wewnątrz planszy mamy miniaturkę planszy, na której jesteśmy. Czyli to jest jakby, wiecie, obraz w obrazie, w obrazie, w obrazie, w obrazie, bo to jest to samo. I to jest naprawdę o tyle niesamowite, że też dookoła planszy, jak zauważycie, widać kawałek ogromnego mnie przed chwilą było widać, widzicie, więc jakby to jest strasznie fajna zabawa, nie tyle z perspektywą, co po prostu z umiejscowieniem nas i tej planszy w jakimś ogólnym świecie, czy to można tak w ogóle nazwać, ale w każdym razie jest to mega imponujące, szczególnie na początku, jak sobie zdajemy sprawę, wow, co tu się dzieje, ale to też jest bardzo fajny po prostu pomysł na gameplay, bo poruszając się naszą kulką, chciałem powiedzieć, nie wiem czemu, naszym kwadratem po głównej planszy, że tak powiem, widzicie, że identyczne ruchy wykonuje też kwadracik, mini kwadracik w tej mini planszy, która jest teraz tam po prawej stronie w rogu. Więc trzeba to wszystko brać pod uwagę, ponieważ jeżeli o teraz widzieliście, wyszedłem dołem z głównej planszy, no to też ten mały kwadracik wyszedł dołem z tej mniejszej planszy. I wszystko to trzeba rozplanować w taki sposób, żebyśmy ostatecznie trafili do tych wyznaczonych miejsc. Więc założenia jakby przez cały czas się nie zmieniają, bo cały czas chodzi o to, żeby trafiać do tych konturów, czyli do punktów mety, można powiedzieć, ale wszelkie mechaniki, które są wprowadzane po drodze, w kolejnych levelach, w kolejnych światach, bo to jest tylko początek gry. Potem, uwierzcie mi, jest naprawdę lepiej tylko i ciekawiej. No i też są takie momenty, że ja osobiście <laughs> musiałem korzystać z YouTube'a na pewnym etapie, ale tak samo miałem z Baba Is You z późniejszymi etapami, chyba ostatnimi szczególnie, że to są gry, które naprawdę bywają trudne, ale nigdy nie są frustrujące, przynajmniej dla mnie nie są frustrujące. I nawet jeżeli zaciąłem się w jakimś levelu, to po prostu potem po 30 próbach, kiedy już się udaje, to jest po prostu satysfakcja taka jak z pokonania bossa w Soulsach, powiem wam. Przynajmniej znowu dla mnie, bo rozumiem, że to jest bardzo subiektywne i dla niektórych takie gry to jest po prostu pewnie nuda, ale i tak zachęcam do spróbowania, bo tak jak powiedziałem, żal nie skorzystać, skoro mamy to darmowe demo, które świetnie obrazuje właśnie pomysłowość dewelopera. To jest gra stworzona praktycznie przez jedną osobę, więc może też jakby można cenę zrozumieć. No może właśnie nie, ale w każdym razie twórca tylko miał pomoc od kompozytorki muzyki, a całą grę właśnie stworzył samodzielnie. W pełnej wersji levelów jest prawie 400, więc jest ich mnóstwo, więc też znowu no, ta cena jest chyba troszeczkę usprawiedliwiona, ale no, jak dla mnie to już wiem, że ta gra na pewno wyląduje w mojej topce gier niezależnych 2022 roku i cieszę się, że każdy rok ma taką jedną fantastyczną grę logiczną, mniejszą, która po prostu zachwyca mnie od samego początku mechaniką. Więc jeszcze raz polecam, jakby nie mam tu nic innego do dodania, nie chcę też wam za dużo tej gry pokazywać, bo wiecie, jak jest z grami logicznymi. No. Pięknem jest odkrywanie rozwiązań i kolejnych pomysłów twórców, także też nie chcę wam pokazywać wszystkiego, co ta gra ma do zaoferowania i tylko po prostu Nagrałem ten materiał po to, żeby powiedzieć, grajcie w Patrick's Parabox. I to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.